Jak wyglądał świat, kiedy Manchester United ostatni raz pokonał Liverpool na Anfield? Oczywiście nie licząc wczoraj. Zwycięskiego gola bowiem wtedy strzelił dla Czerwonych Diabłów Wayne Rooney. A trenerem był Louis van Gaal. I od tego momentu na ławce trenerskiej Manchester United przewinęło się osiem nazwisk. A w podstawowym składzie grali tacy gracze jak między innymi Fellaini czy Schneiderlin. W Liverpoolu był to pierwszy sezon Jurgena Kloppa. Na bramce stał Mignolet, a na obronie Kolo Touré, a na skrzydłach Milner czy Lallana. I, I tak pewnie zagrali lepiej niż skrzydłowi we wczorajszym spotkaniu. Mistrzem Anglii wtedy zostało Chelsea. Everton zakwalifikował się do europejskich pucharów, a Southampton skończyło ósme. Skład reprezentacji Polski w tamtym okresie wyglądał mniej więcej tak. Łączyński, Kapustka, Pazdan. Dajcie znać, czy wiecie, z jakiego dokładnie meczu jest ten skład. W tamtym czasie widzieliśmy również polski zespół w Lidze Mistrzów i chyba nikomu nie muszę przypominać tych ikonicznych spotkań Legii Warszawa z Realem czy Borussią. I ostatni z faktów pokazujący, jak bardzo dawno to było, Yamal miał niecałe dziesięć lat. Ale to w sumie wszystko jest nieważne, bo teraz rzeczywistość jest inna. Ostatnia porażka Liverpool na Anfield z United była wczoraj. Zaobserwujcie.